Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie w drugim odcinku podcastu Przystanek Biblioteka. Tak jak zapowiadałyśmy, dziś będziemy rozmawiać o wywiadzie z wampirem Anne Rice.
Witamy serdecznie. Z tej strony Daria i Jagoda. Bardzo dziękujemy za pozytywny odbiór naszego pierwszego odcinka, za lajki i komentarze.
Fantastycznego.
Jest nam bardzo miło. Dziś na nasz drugi odcinek wybrałyśmy wywiad z wampirem, który jest pierwszym tomem
Kronik wampirów.
Kronik Wampirów. I zastanawiam się, od czego my powinnyśmy zacząć.
Chyba od samej Anne Rice, bo to jest tak, ym, tak ciekawa, tak nietuzinkowa postać, że należałoby o niej trochę opowiedzieć, bo Anne Rice to tak naprawdę Howard.
Chyba tak. Tak. A jej imię Anne, tak jakby można powiedzieć, sama sobie wybrała?
Sama sobie nadała w pierwszym dniu szkoły, tak.
Tak. I później wszyscy, i mama, i, i po prostu tak,
Otoczenie mówiło już, już do niej Anne.
i tak zostało.
Jej mama zresztą też była bardzo ciekawą postacią, nigdy niczego nie odmawiała swoim dzieciom. Już w latach czterdziestych stosowała bezstresowe wychowanie, łącznie z tym, że pozwalała swoim córkom mazać po ścianach.
Tak. I Anne była jej chyba bardzo wdzięczna za takie bezstresowe wychowanie i chyba, chyba każde dziecko by było, gdyby mama pozwoliła w wieku takim dziecięcym malować po ścianach, byłoby zadowolone.
Tak. Mało kto nie miał epizodu, że próbował.
Tak, na pewno wszyscy próbowaliśmy. Um,
Rodzina pochodziła z Nowego Orleanu.
tak.
Anne urodziła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Była, była córką dwójki Irlandczyków i tam też w Nowym Orleanie chodziła właśnie do szkoły. Tam też poznała swojego późniejszego męża, który kiedy wyjechała na studia, rok później ruszył za nią i też korespondencyjnie się oświadczył. I on studiował, ona również studiowała, bardzo dużo czytała. Napisała swoje pierwsze opowiadanie, krótkie opowiadanie właśnie o, o wywiadzie reportera z wampirem, bo przypomniała sobie, że matka opowiadała jej i siostrom wiele fantastycznych historii, w tym dużo o wampirach. I jeszcze wtedy do szuflady powstało właśnie takie opowiadanie. Następnie Anne i Stanley doczekali się pierwszego dziecka, córeczki, która niestety po czterech latach ciężko zachorowała i w niecały rok później zmarła.
Tak, i też możemy później zaobserwować wpływ tego wydarzenia w wywiadzie z wampirem,
O czym jeszcze powiemy, bo to...
o czym, o czym jeszcze, jeszcze później powiemy.
Tak jak mówiła Jagoda, myślę, że całe otoczenie wpłynęło później na, na to, co było zawarte w książce.
Bo tutaj nie wspomniałyśmy, Anne pochodziła z bardzo religijnej rodziny, co też mocno na nią wpłynęło.
Tak.
Po śmierci córki no, odeszła od Boga, ale to wyjątkowo um, pisarka całego spektrum, bo mamy i powieści fantasy w postaci właśnie Kronik Wampirów czy, czy późniejszego cyklu o aniołach, ale mamy też y, powieści historyczne o, tak, o Nowym Orleanie, religijne o życiu Chrystusa i erotyczne.
Hmm. Czy religijne nawet. O. Tak. I erotyczne też. Królowa Śnieżka, Królewna Śnieżka, Śpiąca Królewna.
Kró- y, Śpiąca Królewna.
O.
Tak, także
Czyli można się doszukać wszystkiego i chyba te takie zawirowania religijno-obyczajowe w tych książkach się przewijają i może też dlatego to, to spektrum jest takie różne na, na przestrzeni tych lat.
w tych książkach się pojawiają.
Nawet w pewnym momencie ona stwierdziła, że już nigdy więcej nie będzie nic, nic pisała o wampirach.
Co potem jej przeszło
Co potem jej przeszło i chyba nawet w dwa tysiące szesnastym roku wydała dwunasty tom Kronik Wampirów.
i planuje pisać dalej.
Tak, także może dla fanów na pewno, na pewno to jest dobra informacja.
Mhm. W siedemdziesiątym szóstym zostaje w oryginale wydana pierwsza powieść z cyklu Kroniki Wampirów. Jeszcze wtedy Anne Rice nie myśli o, o cyklu. Jest to pojedyncza książka. I bardzo szybko zostają sprzedane prawa do, do filmu, o którym też troszeczkę wspomnimy. Film zresztą był bardzo dużym sukcesem. Książka również, bo w ciągu roku zarobiła miliard, milion dolarów.
Mhm.
Także kupa kasiuty.
Tak.
No to teraz może parę słów o samej książce. Podobała Ci się? Bo dla Ciebie to było drugie spotkanie z Anne Rice.
Właśnie tak
Dla mnie pierwsze.
czytałam tą książkę z piętnaście lat temu i drugie podejście do niej było takie sceptyczne. Zastanawiałam się, czy w ogóle po tym czasie będzie mi się podobała i, i czy odbiorę ją tak samo. Za pierwszym razem byłam bardzo, bardzo zachwycona, ale po tym czasie też mi się podobała i myślę, że nadal bardzo lubię ten akurat wampirzy świat Anne Rice. Dlaczego? Może też przez te pytania egzystencjalne, Walkę dobra ze złem i myślę, że dlatego, chociaż i same postacie były bardzo dobrze skonstruowane i, i tak różne, zarówno Louis, jak i Lestat, że chyba przez to bardzo, bardzo mnie to zaciekawiło i, i zaintrygowało, bo tak dwie różne osoby w jednej książce. No myślę, że to aż tak często się, się nie zdarza, żeby oni się tak bardzo różnili, a później obejrzałam film parę razy i też mi się podobało i film też do tej pory mi się podoba. Chociaż przyznam się, że nie obejrzałam go w tym czasie, już, już jednak parę lat minęło, bo zarówno film, jak i książka mi się bardzo podobało i, i, i Tom Cruise jako, jako Lestat to też bardzo, bardzo myślę, że trafny był, był wtedy w tych latach dziewięćdziesiątych wybór na, na obsadzenie jego, jego w tej, w tej roli akurat.
Mhm. I Brad Pitt był Louis.
Tak, tak. Też tak, no mi się wydaje, że bardzo, bardzo pasowali. Yy,
No, dla mnie było to pierwsze spotkanie z twórczością Anne Rice. Um, troszkę wiedziałam, czego się spodziewać, bo jest to jedno z tych dzieł kultury, których nawet jeżeli się nie przeczytało, to wchłania się przez osmozę i, i coś, coś na ten temat się wie.
I tak się, tak.
Aczkolwiek y, dla mnie najciekawsze było właśnie to zderzenie tego, co wiedziałam, a tego, co rzeczywiście było w tej książce.
Czego? Mhm.
Y, bo nie można powiedzieć, że Wywiad z wampirem to jest książka, która stawia na akcję, bo tam niewiele się dzieje tak naprawdę.
Mhm.
Tam y, większość y, dzieje się raczej w warstwie przemyśleń bohaterów i tej warstwie właśnie y, psychologiczno-filozoficznej, w zastanawianiu się, co to znaczy tak naprawdę żyć, czy to znaczy cieszyć się światem, wchłaniać kulturę,
Tak. Mhm.
interesować się zmieniającą się rzeczywistością, czy jednak z godnym życiem mają związek pieniądze, czy nie. Czy można się cieszyć życiem, jeżeli ono nie ma tego limitu, czy jednak radość życiowa jest związana z tym, że jednak kiedyś umrzesz i korzystaj, bo, bo wiesz, że ten czas nie jest nieskończony, a jeżeli jest nieskończony, czy nie odbiera ci to właśnie tej radości?
Mhm. Tak. I czy życie w pojedynkę w wieczności to jest dobry wybór? I czy jednak nawet żyjąc wiecznie potrzebuje się tej drugiej osoby obok siebie? I czy te doświadczenia, których też nazbieramy przez tą wieczność, nie zmienią nas? Czy będziemy tacy sami? Czy przez te wszystkie stulecia to się zmieni? W ogóle myślę, że czytelnik ma takie wrażenie, przynajmniej ja takie miałam, jakbym usiadła do tego stołu obok z nimi.
I była takim biernym słuchaczem i, i obserwatorem i nieraz po prostu tylko obserwowała, jak, jak odbijają do siebie tą piłeczkę przysłowiową i to też jest, myślę, że pomimo, że tak jak Jagoda mówi, akcja nie jest może jakaś dynamiczna i to nie ma się wrażenia nudy przy tej książce. To jest, to jest też ważne, że te wszystkie pytania, to jest naprawdę dobra książka, gdzie można się zatrzymać trochę przy tym i, i też sobie pomyśleć nad, nad życiem.
I przemyśleć pewne sprawy.
W ogóle też chciałabym chyba jeszcze wrócić do tego filmu, bo tak jak Jagoda powiedziała, nie znając książki, pomimo tego można się już wchłonąć po prostu z jakichś źródeł multimedialnych jakąś wiedzę o wywiadzie z wampirem, ale jednak film też ma trochę zmian w sobie, bo nie jest, nie jest jednak takim wiernym odzwierciedleniem, ale to też myślę, że to było na potrzeby produkcji tam.
No tutaj jednak scenariusz pisała sama Anne Rice, więc doskonale znając swoją historię, myślę, że te najważniejsze rzeczy oddała świetnie.
Mhm.
Bo tutaj nie wspomniałyśmy, książka ma też specyficzny zapis, bo jak sam tytuł mówi, jest to wywiad wampira, który opowiada o, o swoim czterystuletnim życiu z reporterem, którego po prostu spotkał i, i reporter tutaj nawet nie zadaje pytania, tylko po prostu słucha od czasu do czasu się wtrącając, więc dialogów tam bywa niewiele chyba, że wampir opowiada o jakiejś swojej rozmowie z, z towarzyszami.
Tak. Mhm. Tak. Mhm.
I mimo tych zmian w filmie najbardziej ubodło mnie, że tam postać Armanda jest tak mało, bo właściwie Banderas nie miał co grać.
Tak. Tak, ale właśnie postać Armanda to jest chyba, nie wiem, w ogóle Armand nie był brunetem.
Niewykorzystana.
Armand miał kasztanowe włosy, rude, ale myślę, że i tak był świetny i chyba szkoda właśnie, tak jak Jagoda mówi, że on był
Że dostaje w filmie dwie sceny, trzy.
tak, że on jest tak mało w ogóle ukazany. Jeżeli kogoś w ogóle interesują dalsze losy, to, to można się pokusić o, o kolejne części, bo Armandowi jest poświęcona cała książka.
Poświęcona cała książka.
Nie czytałam niestety, ale planuję to zmienić w najbliższym czasie, naprawdę. Także no to, to faktycznie, że szkoda, że oni tak go potraktowali, bo chyba Banderas się odnalazł wtedy w tej roli.
Tak, też mi się tak wydaje.
Tak, tak też mi się wydaje, że był.
Bardzo istotną postacią jest też Klaudia, bo wspomniałyśmy o, o córce, która zmarła na białaczkę i w książce mamy też postać małej dziewczynki, w którą w filmie wciela się Kirsten Dunst, tyle że w filmie ugładzono pewne rzeczy, bo Klaudia ma około lat dziesięciu, dwunastu, a w książce jest pięciolatką, tak jak córka, córka autorki.
Mhm.
No i Klaudia w wieku pięciu lat zostaje przemieniona w wampira. I jest to problematyczne z tego względu, że ona psychicznie dorasta, staje się dorosłą kobietą w pewnym momencie już stuletnią, dwustuletnią, a jest w ciele pięcioletniego dziecka, które no, nic nie może w wieku dziewiętnastym czy, czy nawet pod koniec osiemnastego.
Tak. A jest w ciele dziecka. Tak. Jest tak czy inaczej zdana na opiekę swoich, swoich o, towarzyszy, że tak powiem.
Tak. Tak. I nikt jej nie, nie traktuje poważnie, już nie mówiąc o tym, że w pewnym momencie zaczyna zadawać kontrowersyjne pytania o erotykę ludzką.
Mhm. Tak. Bo jednak, jednak to nawet w świecie wampirów to nie było y, dobre wyjście, żeby, żeby dziecko.
Tak, zamienić dziecko w wampira. Zresztą y, kolejne, kolejne dzieła też to będą ciągnąć, bo w, w Zmierzchu Stephenie Meyer, co by o nim nie sądzić, co by o nim nie mówić, y, też jest cały wątek tego, że y, nie można zamienić dziecka. Jeżeli zamienisz dziecko w wampira, żeby mieć dziecko, no to dostajesz karę śmierci.
Nie czytałam Zmierzchu pierwszą część kiedyś dawno temu, przyznaję się.
No to widzisz, to jest na pewno inspirowane Anne Rice, że nie zamienia się dzieci w wampiry, także można powiedzieć, że mimo, że ta książka no, nie jest jakoś, nie, nie upłynęło jakoś wiele czasu od wydania do, do, do dzisiaj, no to jest już pewnym wampirycznym klasykiem, do którego inni się powołują.
Dobra, dobra. No tak. Mhm. Nie. Tak, tak, bardzo, bardzo. Wywiad z wampirem, jeśli kogoś w ogóle po lekturze zainteresowały postaci z książki, jest dobrym wstępem do kolejnej części kronik, do wampira Lestata, gdzie możemy poznać trochę historii stwórcy Louisa i też spojrzeć na niego przez trochę inny pryzmat niż, niż Louis, bo Louis bardzo, no bardzo jednoznacznie się z nim potraktował.
Louis potrafi denerwować, bo to taka melancholiczna postać, która...
Tak.
Yy, yy, emo totalne.
I trochę, trochę tak. I po prostu miał też duży żal o to, że Lestat go niczego no, nie nauczył, nie, niczego się od niego nie dowiedział o tym, jak być wampirem, jak postępować i czy jest ich więcej i po prostu
Mhm.
Co dalej przez tą wieczność. Ale tak jak mówię, w Wampirze Lestacie jest trochę z innej perspektywy i można wtedy polubić wampira Lestata, myślę, że nawet bardziej niż Louisa momentami. Także bardzo polecam i w późniejszych częściach też pojawi się Daniel, czyli nasz, nasz reporter, bo jego historia później trochę się związała z losami Armanda, ale to w kolejnych częściach, także polecam, żeby się zapoznać.
I zachęcać.
Nie, naprawdę zachęcam, no bo tu jeśli kogoś interesują losy, to mówię, bohaterowie później, później też się pojawiają. Mówię, czytałam do trzeciego tomu, także, także polecam przynajmniej te części, może nadrobię kolejne, tak jak już wspominałam.
Także książka dostaje od nas znaczek Stacja Biblioteka Poleca,
Tak, polecamy przynajmniej tą pierwszą część, bo przez którą mamy.
którą mamy, można sobie wypożyczyć u nas zupełnie spokojnie. Także nie musicie Państwo nigdzie daleko szukać, wystarczy nas odwiedzić. Bardzo, bardzo chętnie wypożyczymy.
Zapraszamy.
Także polecamy, zachęcamy również do dyskusji w komentarzach, czy to o, o filmie, czy o książce, jeżeli ktoś z Państwa już czytał.
O książce. Może muzyka się Państwu podobała. Mi się bardzo podobała muzyka z Wywiadu z wampirem.
Tak, to prawda, mi również.
Tak bardzo, bardzo była ładna i w ogóle chciałabym jeszcze powiedzieć jedną rzecz, bo prawie zapomniałam o tym. Wyczytałam, że ma powstać serial a na podstawie kronik i to w ogóle mają się tam angażować właśnie Anne Rice i, i wraz ze swoim synem, z Christopherem, także też pisarzem, także czekamy, w sumie czekamy.
A tak, też czytałam. Też pisarzem?
Ja jestem ciekawa, co to, co to będzie i, i, i kogo tam, kogo tam obsadzą.
Ja również.
A może coś Państwo chcecie powiedzieć o Królowej Potępionych? Może ktoś zna, może ktoś oglądał film, bo też jest.
Internet mówi, że na Królową Potępionych należy spuścić e, kurtynę milczenia.
Ale ja jestem ciekawa opinii, ja jestem ciekawa opinii.
Ja nie mogę się wypowiedzieć, bo, bo się nie skusiłam jakoś, e, no, może kiedyś.
Kiedyś oglądałam, ale mieszane uczucia mam co do, co do tej, do tego filmu. Co do książki też, bo tak jakoś przebrnęłam przez nią bardzo, bardzo ciężko.
O król...
Tam już był ten świat wampirów ukazany tak w taki bardzo zamknięty sposób i, i ta ich walka z tych królową, z tą królową potępionych, z tą królową wampirów, no nie wiem, ciężko, ciężko mi przez to było przebrnąć.
Bo sama historia jest pewnie gorsza, chociaż tu się nie powinnam wypowiadać, bo nie czytałam, ale jest też różnica film kinowy, film telewizyjny, prawda?
Tak, ale i zarówno w książce, jak i w filmie, no to tak troszeczkę słabo to wypadło, bo i, i w książce też mniej mi się to podobało, ta, ta walka, ale może macie Państwo inne zdanie.
To zachęcamy do dyskusji, będziemy się bardzo cieszyć.
Zachęcamy. Tak, także muzyka mi się też podobała, przynajmniej muzyka mi się podobała też z tego filmu, w ogóle.
Oj nie, aktorstwo też było dobre.
Kirsten Dunst przecież dała...
Ale mówię o Królowej Potępionych.
Ach, myślałam, że mówisz o wywiadzie z wampirem.
A tam grała królową Elia? Ona później...
A nie, to ja nie, nie będę o tym rozmawiać.
Nie wiesz. Dobrze.
To dziękujemy Państwu bardzo serdecznie.
Dziękujemy i zachęcamy.
Zachęcamy do, do kontaktowania się z nami. Będziemy się bardzo cieszyć, bo też po to to robimy, żeby rozpocząć dyskusję o książkach.
Tak.
I mamy nadzieję, słyszymy się za miesiąc.
Za miesiąc, a w międzyczasie może i wcześniej.
A kto wie, ale to nie zdradzaj niespodzianki.
Także nie, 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 nic nie, ja nic nie powiedziałam, kompletnie nic, nic nie mówię.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Dziękujemy, miłego dnia. Co ja tu mam? Takie małe ściągawki, trochę Anne Rice. W sumie się nie dziwię, czemu tam jest takich filozofii, bo ona też miała takie rozterki życiowe, natury religijno-obyczajowe i, i tak ja nawet nie wiedziałam, że ten mąż jej to jest pierwowzór, pierwowzór Lestata.
No. Lestata podobno, no.
Nie wiedziałam, dopiero się wczoraj. A tu się nagrywa?
Tak, no.
To ja tak sztukuję się, dobra.
Wiesz, potem ścinków może być cała masa.
Tak. Nie wiem, jak ja to... Ty to... I tak w ogóle cię podziwiam, że ty umiesz ładnie usiąść w sukience. Ja tu jak na czarno to...
Nie wiem, czy umiem ładnie, zobaczymy, jak wyjdzie na nagraniu.
Dobra. Tak.
O. Dzień dobry, już idę.
Chciałam bardzo przeczytać yy, Wampira Lestata, bo tam niektóre rzeczy są wyjaśnione. W międzyczasie też w kolejnych częściach pojawiają się inni bohaterowie, można poznać.
Zatrzymaj się. Będzie słychać.
No.
Będziesz musiała powtórzyć. Bo czymś tam trzaskały.
Jak my to posklejamy?
No musimy.
No jejku.
Jakoś posklejamy. Dobra, dawaj.
Yy, I teraz